Cześć, witajcie drodzy widzowie na plantacji mieszanki gorzowskiej, już skoszonej. Tam widzieliście na relacji, wstawiałem wam zdjęcia skoszenia. No i co, gorzowska kapitalna, można powiedzieć, że nie taka jak w tamtym roku, no bo koszona jest 2 tygodnie wcześniej, w tamtym roku była po prostu trochę przeczekana, natomiast masy jest bardzo dużo. No i co wam powiem, często się zastanawiacie, czy gorzowska, czy żyto na kiszonkę. No i tu są plusy i minusy, no bo wiadomo, gorzowska jako trawa, życica wielokwiatowa, życica westerwoldzka i do tego wyka ozima, do tego koniczyna inkarnatka, no to mamy tutaj troszkę takie szlachetniejsze gatunki niż żyto, które jest typowo zbożem, no i nie ma takiej wartości paszowej jak mieszanka gorzowska. No wiadomo, życica plus koniczyna plus wyka, no tutaj są takie, można powiedzieć, gospodarstwa, gdzie wyciągają około 20% białka z tej gorzowskiej. My 13-14%. Więcej nam się nie udało osiągnąć. W Polskiej Federacji badaliśmy tą mieszankę dwukrotnie, no i więcej nam się nie udało osiągnąć. Żyto mieliśmy na poziomie 11-12% białka. Też więcej jakby nie uzyskaliśmy z tego. Są ludzie, którzy uzyskują więcej, no ale ja mówię wam o naszym gospodarstwie, jak to wyglądało. I co wam jeszcze powiem? Jeżeli chodzi o gorzowską, no to jest to taki, można powiedzieć, gatunek, który bardzo, bardzo mocno wyciąga wodę. Tak jak to Łukasz Kosowski na swoim kanale Kosa TV tydzień temu wam mówił. I to jest prawda. Ona tak wyciąga wodę, że żyto w porównaniu do niej to jest pikuś. Tutaj to jest taki beton, taka się robi po prostu skała z tej ziemi. No tak, to jest trawa. Jeżeli dacie dużo azotu, no to ona ma azot, pociągnie tej wody ile się da, ona wyssie wszystko. Jeżeli macie suchsze stanowisko, no to zrobi się beton. Tutaj jak się to orze, to po prostu jest no sam puch. Chyba że macie po prostu stanowiska cięższe, tak? No to ona naprawdę wykorzystuje tą wodę i tą wilgoć wiosenną, pozimową maksymalnie. Oczywiście pewnie da się z niej wycisnąć więcej białka, bo ja tutaj mówię tak jak powiedziałem, że mówię o naszym gospodarstwie. Pewnie da się z niej wycisnąć więcej białka. Masy daje kosmicznie dużo, dlatego że no, jeżeli wysysa tą wodę, no to tą wodę teoretycznie też ma w sobie, no i tej masy jest bardzo dużo. Czy masy jest więcej niż żyta? Ja bym powiedział, że tak. Mimo że się nie wydaje, no to masy moim zdaniem jest więcej niż żyta, bo żyto nam rośnie długie, można powiedzieć, rośnie wyższe, ale tak naprawdę ono jest takie, można powiedzieć, rzadsze. Ta struktura tej paszy, jak na przykład po przyczepie samozbierającej tego żyta jest bardziej napuszone jest to żyto. Natomiast jeżeli chodzi o gorzowską, no to jest mocno ściśnięta i ona jest naprawdę, ona waży. Jeżeli byśmy to przeważyli, no to faktycznie Z tej gorzowskiej tej masy będzie więcej, no i ona potrzebuje naprawdę dostać, jak to u nas mówią, papu, tak? Czyli jeżeli dasz jej naprawdę dużo nawozu i to stanowisko będzie zasobne i to pH chociaż te 5,5 będzie miało, no to ona sobie pociągnie i będzie kapitalna. Żyto jest mniej wymagające, u nas też to kiedyś robiliśmy, mieliśmy zasiane tam 12 hektarów chyba gorzowskiej, no i to takich słabszych plantacjach pszenżyto z gorzowską, no to tam gdzie były bardzo słabe działki, to naprawdę tej gorzowskiej nie było, nie opłacało się tam tego kosić, bo po prostu jej nie było, tak? Ona też musi dostać dobrze jeść, żeby to coś oddało. Także żyto na pewno jest mniej wymagające, czy tam nawet pszenżyto. Co? Kurczę, no powiem wam tak, jeżeli dobrze zadbacie o gorzowską, to macie paszę porównywalną do łąk, tak? Do jakichś szlachetnych gatunków traw z koniczyną. Tak jak wam w tym roku pokazałem, bardzo dobry przykład, że tu gorzowska na tym polu azotu dowalone ponad 150 kg. Ja tu nie widzę motylkowych nigdzie. <clears throat> Powiem wam szczerze, że no gdzieś tam troszkę jest tej, coś tam wyki jest, ale tu żeby po prostu się przychylić i znaleźć jakieś tam motylkowe, czy tą wykę, czy tą koniczynę, no to słabo, tak? Zaraz się przejdziemy na działkę obok i wam pokażę. Pamiętajcie, jeżeli liczy się dla was to, że belka to jest belka i ma być jak najwięcej, no to dowalacie azotu i masy jest dużo. Tylko po co znowu przepłacać za koniczynę i wykę? No bo to kosztuje, tak? W tej mieszance, więc lepiej zasiać samej życicy. Tu macie wykę, tu mamy koniczynę, tu mamy koniczynkę. Tu widać, tak? O, zobaczcie, idę i widzę. Wyka, koniczyna. Przechadzam się dalej. O. Koniczyna, wyka, koniczyna, wyka, koniczyna, koniczyna, wyka, wyka. No nie trzeba być tu jakimś Einsteinem, żeby tu się kapnąć, jakbyście weszli na te dwa pola. Zresztą 3 odcinki o tym nagrałem i było widać, że tu na gnojowicy saletra była dana później, ale już nie ma tyle masy. Natomiast mogę się założyć, że jeżeli byśmy to zbadali, to tutaj będzie więcej białka i dla krów, czy dla opasów ta pasza będzie lepsza, mimo że dostała mniej azotu, ale ona jest bardziej zasobna w te, no sami widzicie, kurczę, no ja tu idę i widzę, że normalnie te motylkowe się rzucają.
No tam zagłuszyliśmy to, no ale widzicie, mamy sprawdzian. Ten kanał też jest po to, żeby gdzieś coś tam, żebyście oglądali te filmy, nie tylko po to, żebym ja chodził i mówił, jak to nie jest pięknie na polach, jak to super nie wygląda, tylko widzicie faktycznie, że jest z tego przekaz, że jeżeli dowalicie azotu, to nie ma motylkowych i koniec. W tamtym roku mówiliście, że sama życica. No i po części mieliście rację, bo dużo było tej życicy. W tym roku widać, kurczę, no tutaj sami sobie zobaczcie, tutaj koniczyna, koniczyna, koniczyna. Więc trzeba by było to przebadać. No i jeżeli zależy Wam na takiej paszy mocno białkowej, no to wtedy jest to... O, tu zresztą zobaczcie sobie. Zobaczcie, jaka koniczynka ładna. O, tutaj tak samo. No i podejrzewam, że gdybyśmy tutaj dowalili te 150 kg azotu, no to by było to samo i również byśmy mieli bardzo dużo masy. Żyto, kurczę no, moim zdaniem tyle nie oddaje tej masy. Żyto bardziej bym na GPS polecił. Bardziej taki troszeczkę zapychacz, więcej wody, trzeba go bardziej podsuszyć, żeby to była wartościowa pasza. Powiem tak, żyto dla opasów, dla jałówek, ok, no bo tam nie wiem, 15% białka wyciągniecie, jak macie dobrze to nawieziecie i dobrze w punkt traficie. Słyszałem o 18% życie, 18% białka, no ale nie widziałem go, więc też ciężko mi powiedzieć. My mieliśmy 12%, gorzowską mieliśmy 14. Gorzowską normalnie możecie dawać jako dawkę paszową dla krów, no bo jeżeli ta pasza ma jakieś tam 16-18% białka, tak jak tutaj u nas na rejonie z żywieniowcem jak rozmawiałem, no to po 16-18%. Niektórzy piszecie wy, że po 20%, no to tak jak lucerna. Natomiast no to muszą być odpowiednie warunki. Mniej masy, więcej motylkowych, więcej masy, mniej motylkowych lub wcale. Kurczę, no sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie. Kolega na przykład w tamtym roku, który miał u nas mieszankę gorzowską, no zrezygnował z niej z racji tego, że tak mu wyciągnęła wodę, że tam kukurydzę miał bardzo, bardzo słabą po tej gorzowskiej i w tym roku już zasiał żyto, bo te nasze gleby tutaj, na, można powiedzieć, w centralnej Polsce sobie nie poradziły z tym. Nie poradziły sobie z tym i wyciągnęły tej wody tyle, że kukurydza już nie miała z czego. Że ten drugi plon nie był już w stanie obrodzić.
Kukurydza sobie nie poradziła, w tym roku zasiał żyto, widzieliście tydzień temu na filmie. To żyto właśnie robiliśmy, gruberowaliśmy, tej wilgoci w miarę było, więc ta kukurydza w tym roku powinna dużo lepiej wyjść. Ale na pewno jeżeli macie bardzo słabe gleby, no to to żyto, bo mniej tej wody wyciągnie, korzeń sięga głębiej. Gorzowska to jest trawa, która ma bardzo mocno rozwinięty system korzeniowy, ale bardzo płytki. Czyli ona tą wodę z tych wierzchnich warstw wyciągnie bardzo mocno. No i co? No i co? Nie wiem, dajcie znać, orać czy nie orać tą gorzowską, bo my tutaj się zastanawiamy, bo tutaj będzie na tym polu facelia i się zastanawiamy, czy bezorkowo, czy... Bo nie wiem, czy sobie poradzimy z tą życicą. A tutaj na 100% już będzie facelia zasiana po tej gorzowskiej, więc nie wiem, zastanawiamy się jeszcze to z bratem, czy bezorkowo, czy orkowo, bo też tak jak powiedziałem, życica to jest ogromny chwast, jak mamy na przykład pola już 3 lata po gorzowskiej, gdzieś tam były boki niedopryskane, no bo wiadomo, nie zawsze człowiek chce, żeby tu przypalić sąsiadowi, więc jeżeli tu gdzieś mieliśmy niedopryskane boki, to powiem wam, że wychodzi to i wychodzi ta gorzowska już po 3 latach nawet. Więc się zastanawiamy, no po orce będzie sucho niemiłosiernie, no ale bez orka jak nam wyjdzie ta życica i nie zwalczymy, no wiadomo, glifosat możemy zastosować, no ale czy to nam w 100% podziała, to nie wiem. Jeżeli gorzowska czy żyto, to jak macie lucernę, to się nie zastanawiajcie, bo lucerna najlepszy temat. O. I mamy dużo koniczyny i pole obok, tak? Także to nie to, że jest jakaś tam gleba. To nawet bym powiedział, że jest pole gorsze jakościowo, bo nie jest tak, można powiedzieć, dobrze wynawożone, nie jest w tak dobrej kulturze jak tamto obok.